Made of glass, it seems you're shattering, shattering a part of me.
Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a w tym filmie przejdziemy sobie na 100% wymiar negacji, czyli nową podróż cudów, gościnnie z konta dziewczyny. Także jeżeli chodzi o nagrody, 10 zwojów frakcyjnych, 10 kart astrologa, 10 zwojów zwykłych, 600 diamentów, no i tak naprawdę sporo surowców, czyli złoto, doświadczenie, esencje. I nagrody są, trzeba przyznać, całkiem niezłe. Jest to, jakby nie patrzeć, 30 summonów, plus jeszcze te wszystkie przydatne rzeczy, więc postarali się. Do jednej walki od razu powiem na początku, trzeba użyć Ainza lub Albedo, czyli jednej z dwóch nowych postaci. Jednak nie trzeba się niczym martwić, bo mamy tutaj obóz najemników, z którego możemy wybrać jedną z tych dwóch postaci. Ale to wszystko na bieżąco. Mapę można sobie zepsuć, niestety. Dokładnie może nam ją zepsuć pewien duszek niesforny, ale o tym na bieżąco postaram się wszystko mówić, gdy już nadejdzie odpowiednia chwila. Pierwsza walka jest troszkę trudniejsza niż na przykład dwie następne, co jest troszkę dziwne, no ale mniejsza o to. Także Lykę sobie tutaj poświęcimy. I tak chciałbym użyć na przykład właśnie Ainza. Także, o, proszę bardzo, słoneczny kamień. Zbieramy sobie nagrody. No i tu jest taki duszek, którego musimy doprowadzić do pewnego miejsca po prostu. No i właśnie ten duszek może nam mapkę zepsuć, jeżeli będziemy nim źle operować. Może w ten sposób. Także jak nim operować? Są tutaj takie kociołki, puszka dyniowych cukierków. Napełniamy. No i jako że nasz duszek jest łakomy, to się rzuca na te cukierki. No i po prostu w ten sposób prowadzimy jego przygodę podczas tej mapy. Także idziemy do góry. Weźmy sobie na przykład Fawkesa. To nie ma większego znaczenia, bo i tak Ainz tutaj wiedzie. Dobra, to byśmy mieli załatwione. Co prawda Rowan ledwo żyje, ale mniejsza o to. Kombinator odłamków raczej mi się nie przyda. Jako że Lyka zginęła, to to może się okazać całkiem przydatne. I lecimy dalej. Fajnie, że zrobili taką klimatyczną mapkę, taką halloweenową. W roli głównej bliźniaki też są tam jako opowiadający historię. Przeciwnicy w postaci takich jakby nagrobków, tombów. No to jest dosyć fajne, nie? Patrzcie, ta piąta postać zawsze mi ginie. Na tym koncie przynajmniej, ale to nie ma znaczenia. Bierzemy księżycowy kamień.
No i udajemy się w to miejsce. Następną mechaniką są takie oto łapki. No i te łapki blokują nam drogę. I jest na to prosty sposób, po prostu stanąć na podejście, ale nie tak dokładnie, bo stając na podejście łapki znikają. Gdy z podestu zejdziemy, no to łapki się znowu pojawiają. Zwrotnica kolejowa raz w prawo, tutaj i używamy puszki dyniowych cukierków. Duszek nam tutaj ładnie podejdzie, stanie na podejście. No i łapki nam znikają. My się udajemy jeszcze na chwilkę do góry, zanim zbierzemy obóz najemników. Idziemy tutaj. Co ja mam tutaj ustawić, żeby nie ginęło? Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego nagrywam z tego konta, a nie ze swojego, no to tam trochę różnych rzeczy testowałem, co można w którym na przykład momencie sknocić. No i pozbierałem nagrody, więc chcę tutaj pokazać tak na czysto przejście całej mapy. No i to jest generalnie jedyny powód. No i teraz udajemy się do obozu najemników. Możecie również pożyczyć jedną z tych dwóch postaci, możecie ją kupić, możecie wypróbować. W każdym razie potrzebujecie jednej z nich do tej walki tutaj. Czyli generalnie jeżeli przeczytamy sobie ten pergamin, dowiadujemy się z niego, że tę walkę tutaj, powtarzam, tę walkę trzeba wygrać mając w drużynie Ainza lub Albedo. No i trzeba to zrobić. Nie ma innej możliwości. Inaczej droga nam się nie odblokuje. Ja sobie tutaj użyję Ainza. Albedo najlepiej działa z międzywymiarowymi. Zresztą z Ainzem raczej szybciej wyczyszczę mapkę i mogę sobie właśnie go poużywać, jako że to jest nowa postać, to jest to fajna sprawa, że twórcy nam coś takiego tutaj udostępnili. No i tak jak widzieliście, dróżka się otworzyła. Jeżeli wygralibyśmy tę walkę bez tych postaci, no to niestety resecik mapy nas czeka. A teraz udajemy się tutaj po pierwszą z większych skrzyń. Fajnie popatrzeć na te efekty Ainza. Co prawda nie potestuję sobie tej umiejętności, która stunuje za bardzo, bo walki są za krótkie, ale zawsze coś. I weźmy sobie na przykład to. I teraz będzie bardzo ważny moment, także No polecam się skupić. Mamy tutaj coś takiego jak takie świece. No i te świece musimy zapalać. I już mówię, o co chodzi. Także jeżeli zapalimy tą świecę, tutaj światło, to duszek nie będzie przechodził tutaj, gdzie jest światło, czyli on sobie pójdzie tutaj bokiem i naciśnie nam na podest. Jeżeli światła byśmy nie zapalili, i już pokażę, o co chodzi, czyli jeżeli teraz bym nacisnął kociołek, to duszek przeszedłby sobie dołem, stanąłby tu, gdzie ja jestem, no i niestety resecik mapy nas czeka. A tak naciskamy sobie puszkę dyniowych cukierków. Niektóre rzeczy w późniejszym etapie mogą Wam się wydawać dziwne, dlaczego operuję w taki sposób dźwigniami, ale jest to właśnie ściśle związane ze światełkiem. Także udajemy się następnie tutaj. Zwrotnica kolejowa. Zbieramy następne nagrody. Przyznam, że przyjemnie się robi tą mapę. Naprawdę jest klimat. Także tym razem się postarali. Znaczy zawsze się starają, ale teraz po prostu bardziej. Może w ten sposób to ujmę. Żeby nie było, że im coś odejmuję. Posłaniec ognia. Tych tutaj wrót na razie nie odblokujemy, bo musimy doprowadzić duszka właśnie w to miejsce. I teraz tak, jeszcze sobie pokonamy tutaj tego, chciałem powiedzieć pana, ale jest Nara i Izabela. No to pokonamy sobie tych tutaj państwo. No i teraz tak, no weźmy strzałę. Zapalamy światełko, no i znowu jest to bardzo ważne. Następnie udajemy się tutaj. Czerwona dźwignia. No i tutaj jest znowu to samo, czyli gdybyśmy nie zapalili światła, to duszek stanąłby sobie tu, gdzie ja teraz jestem, a tak stanie po prostu w miejscu podestu, dzięki czemu możemy go podwieźć, że tak powiem, windą do góry. Także w kilku miejscach można sobie mapkę zepsuć. No nie wiem, może twórcy chcieli, żebyśmy mieli więcej wrażeń i resetowali mapę. Także cyk. Udajemy się tutaj, czerwona dźwignia. Także to byśmy mieli załatwione. Następnie niebieska dźwignia. Dobra, następnie idziemy tutaj, napełnić cukiereczki. Cyk. No i teraz zgadnijcie co, oczywiście niebieska dźwignia.
Incomplete in the space
To jest oczywiście w celach takich, żeby duszek wszedł sobie na podejścik i odblokował nam tutaj przejście. No i teraz zapalamy światło. Następnie czerwona dźwignia. To jest dosyć ważne. Dla niektórych może się to wydawać dziwne, ale jeżeli na przykład użyłbym teraz tego kociołka i go podwiózł do góry, no to duszek znowu by poszedł źle, nie? I generalnie o to się w tym wszystkim rozchodzi. Także puszka dyniowych cukierków. Na koniec niebieska dźwignia. No i duszek wejdzie, bo chodzi nam o to, bo tak on by poszedł sobie środkiem, tutaj, gdzie mam teraz strzałkę. No i przeszedłby środkiem do cukierków, a nie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby właśnie wszedł w to miejsce. No i co? Zostało nam ostatnie przejście, które właśnie się odblokowało. Idziemy tutaj. Wybaczcie też, że tak tłumaczę bardzo, bardzo, ale chcę, żeby było jak najbardziej wszystko przejrzyste, żebyście zaoszczędzili czasu i nie resetowali bezsensownie mapy. Cenię wasz czas mimo wszystko. Zresztą każdego czas powinno się cenić. Dobra, bierzemy to. 5 zwojów. No i ostatni przeciwnik nam został. Także jak widać, z walkami nie ma problemów, nawet na troszkę słabszym koncie. No i przypominam, że poziom całej mapki jest zawsze dostosowany do gracza. Także wszyscy zostali zmieceni. Na koniec zobaczymy, że Ainz zrobił najwyższe obrażenia. To tak przy okazji. Zbieramy ostatnią skrzyneczkę. Wyskakuje nam oferta za 5 zł. Niecałe nawet. Wszystko ukończone. 2 na 2, 10 na 10. Zakończ wyprawę. No i w sumie tyle. Także przypominam, radzę zwracać uwagę na światła, to przede wszystkim. No i do tej jednej walki, którą pokazałem, wszystko tam było pokazane, musimy użyć Ainza lub Albedo. To jeżeli ktoś przeklikał sobie film na przykład i nie wie, co teraz zrobić. Ja Wam oczywiście życzę przejścia całej mapy bezproblemowo, zdobycia wszystkich nagród przy okazji. Życzę Wam powodzenia w summonach i u astrologa. Życzę Wam miłego weekendu. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.